Okej.
Spełnia się nasze kolejne marzenie w Peru. Idziemy na Tęczowe Góry.
Tak. Ciśniemy szybciutko, bo chcemy tam spędzić trochę więcej czasu niż tylko chwileczkę. No, ale jak sami wiecie, albo nie wiecie, to góry tęczowe znajdują się na wysokości cztery tysiące osiemset chyba, tak?
No około pięciu.
Około pięciu tysięcy, więc się idzie dość ciężko. Dlatego staramy się tam dojść w miarę szybko, po to, żebyśmy mogli sobie tam troszeczkę posiedzieć. No później wracamy, jedziemy na obiad. No i tyle.
Także lecimy!
Tutaj mur stawia się bez użycia zaprawy. Tylko układa się kamień na kamień.
Całe pole tak.
Tak, czyli pola, które odgradzają posesję, wyglądają właśnie w ten sam sposób. Po prostu są nałożone kamienie na kamienie i one się układają i stanowią one mur oddzielający granice działki.
A to my na szlaku nieznane.
Mamy to!
Tak, są piękne.
<laughs> Naprawdę, takie mega. Tak się cieszymy, że tu jesteśmy.
No.
Wysokość trochę dała w kość, ale jesteśmy.
Piękne widoki i naprawdę warto było.
Mega. Kto nie może, to większość trasy może na koniku przejechać, ale i nie jest tak męczące jak u nas.
Dokładnie.
Jeden konik, jedna osoba, więc nie jest źle. Ja...
Z tego co przewodnik mówił, to sześćdziesiąt soli przejazd konikiem w górę, więc
Tak, w górę kosztuje. Więc super, ale no mniejsza o koniki. Jesteśmy tu, widać te wszystkie minerały. Powiedział nam wczoraj przewodnik, że to miało być sprzedane jakiejś firmie na wydobycie tych minerałów, ale się ludzie nie zgodzili. I całe szczęście. Dzięki temu możemy widzieć te widoki. Wyjdziemy teraz jeszcze do góry kawałek, bo tutaj jest piękny lodowiec, też musimy go zobaczyć. Tam jest ponad sześć tysięcy metrów, sześć kilometrów ma ten lodowiec, więc mega sprawa.
tak. Także idziemy zobaczyć jeszcze lodowiec.
Uuu, marzenia się spełniają!